Już dopala się ogień biwaku, a w oddali diektar wciąż gra. Jak to śpiewa końca mundum. Trochę pada, mam na sobie kurtkę sto dwadzieścia osiem M O N. Może powiem trochę o tej kurtce. Nie jest to żaden Gore-Tex typowy. Obok Gore-Texu to, to nie stało. Lamina, trójwarstwowy nawet nie. Ogólnie idzie się w tym w lat, lato za gorąco, w zimę za zimno. Pod spodem mam Polar Helikon Tex Patriot, który jest bardzo ciepły. Nie ma to sobie jak daszbur posiedzieć w lesie. Spodnie K S K Tropetarn, bardzo fajne, choć trochę za długie na mnie. Buty Bundeswehry model dwa tysiące pięć, skóra lisowa, jak się oczka błyszczą. Oczywiście od sznurówek. Tam termos leży przewalony. Musiałem sobie, że tak powiem, spożyć zaraz po przybyciu do lasu, gdyż suchota w gardle była jak niemiłosierna. No co, proszę Państwa. Cisza, spokój, las, piękno natury. Czegoś więcej chceć, chceć chcieć do szczęścia. To jest przepięknie. No co, no proszę Państwa, no, no takie moja miłość do lasu, tak? Może kogoś to zdziwi, może kogoś nie. Może dla kogoś jest to dziwne, dla mnie nie. Wielu ludzi tak robi z całej Polski. To jest takie buszowanie, bushcraftowanie, survivalowanie. My gotujemy w lesie, nikomu krzywdy nie robimy, nawet pomożemy. Y, oczywiście y, to jest miłość do lasu. Kurczę, jak ja widzę brzozy, to mnie normalnie tam właśnie rośnie. Jak ja widzę brzozę, to normalnie mnie podnieca. Także no, ostatnio jak tu byłem, ostatnio ogólnie jak byłem w lesie, widziałem fajną sarenkę, jak skakała. Niestety nie udało mi się jej ująć, no szkoda, żałuję. No nic, proszę Państwa. Ja zabieram się w dalszą podróż i pozdrawiam serdecznie, Filip Pycowski. Dziękuję. Moje Bushcraft.